Jaki dzisiaj dzień wesoły, najprawdziwsze święto. Widzę babcię tak szczęśliwą, pięknie uśmiechniętą. Dziadek taki elegancki, pięknie ogolony, to dla babci, mojej babci, czyli twojej żony.
No już.
Dzisiaj święto babci i dzień dziadusia. O tym dniu pamięta każda mała wnusia. Zdrowaś się słodyczy, babci i dziadkowy wnuczek dzisiaj życzy. Poniedziałki pomyślności, a we wtorki kosz radości. Środę czwartki, nie zmartwienie i piątki lepiej nie ma. Na sobotę i niedzielę wszyscy bo niedzielę. Niech wam życie przyjemniło, żeby
Żeby
troszkę to było. Dużo czasu wolnego, same przyjemności, jak najmniej kłopotów i wiele radości. Nic do naprawiania, dźwigania, trzepania, tylko miękki fotel i coś do chrupania. A tak przy okazji zaproście też nas, bo bardzo lubimy spędzać z wami czas.
Drodzy dziadkowie i babcie, życzymy Wam wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka i samych przyjemnych dni. Tego Wam życzy grupa Motylki. Dziękujemy.
No to wszystkiego najlepszego dla dziadków z okazji Dnia i babci. No i zdrowia, szczęścia, wszystkiego co najlepsze, no. Pozdrawiam.
Zdrowia, szczęścia, pomyślności z pozdrowieniami dla babci i dziadka, wysokich emerytur, żeby już nie musieli pracować.
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Babcia i Dziadka. Wszystkiego najlepszego. Pa, pa. Wszystkiego najlepszego dla moich babci i dziadków. Pozdrawiam.
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Babcia i Dziadka. Pozdrawiam, dużo kasy. Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Babci i Dziadka dla moich dziadków i babci.
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Babci i Dziadka i dużo gości.
Wszystkiego najlepszego z Dnia Babci i Dziadka. Zdrowia. Raz, dwa i pozdrawiamy!
Dobra.
Wnusiu, telefon dzwoni! Wnusiu, telefon!
Halo, tak, to mieszkanie Kowalskich. Wywiad? Jaki wywiad? Z kim? Z babcią? A z jakiej to okazji? A, bo kończy setne urodziny. Dobrze, kiedy? Dziś? O której? O 12:00? Dobrze, przekażę mojej babci. Do widzenia.
Babciu, babciu! Co, wnusiu? Nie krzycz tak, przecież nie jestem głucha.
Babciu, do ciebie... Telewizja do ciebie przyjeżdża!
A, tak, wnusiu, tak.
Wiesz, jakie będą ci zadawać pytania i co masz odpowiedzieć?
Nie, wnusiu, nie.
A więc, babciu, gdy będą cię pytać, ile masz lat, to odpowiesz, że 100.
100, wnusiu, 100.
A kiedy zapytam cię, babciu, ile masz prawnuków, to powiesz, że 20, dobrze, babciu?
Tak, tak, 20.
Babciu, posłuchaj mnie uważnie. Jeżeli pan dziennikarz spyta cię, gdzie jest dziadziuś, to powiesz, że pojechał do Ameryki i przywiezie taki wielki wór cukierków.
Cukierków, wnusiu, cukierków wór.
Babciu, a jak zapytają cię, gdzie jest twoja krasula, to powiesz, że pasie się na łące. Zapamiętasz, babciu, wszystko?
Tak, tak, wnusiu, na łące.
No to babciu, ja lecę, a jak przyjdzie ten dziennikarz, to pamiętaj, wszystko masz mówić tak, jak ci mówiłam.
Dzień dobry pani, jesteśmy z telewizji. Chcieliśmy zadać pani kilka pytań. Ile ma pani lat?
20.
A, to bardzo dobrze się pani trzyma. A ile ma pani prawnuków?
100.
Pani Kowalska, to gratuluję. A gdzie jest pani mąż?
Pasie się na łące.
No tak. A ma pani krowę?
Mom, panoczku.
To gdzie ona jest?
Pojechał do Ameryki i przywiezie taki wielki wór cukierków.
Dziękujemy pani za wywiad. Proszę oglądać wywiadanie wiadomości o 19:30. Do widzenia.
I co, babciu, byli?
Byli, wnusiu, byli.
I co odpowiedziałaś, jak zapytali, ile masz lat?
No jak, wnusiu, odpowiedziałam po kolei, tak jak mi kazałeś. Powiedziałam, że 20.
Oj, babciu, a powiedziałaś, ile masz wnuków?
100, wnusiu, 100.
A, babciu, a gdzie dziadziuś?
Pasi się na łące.
A nasza krasula?
Pojechała do Ameryki i przywiezie nam taki wielki wór cukierków.
Oj, babciu, coś ty zrobiła?
Jak to co? Szalik, wnusiu, szalik.
Życzymy
wszystkiego najlepszego!
Kocham mocno babcię, dziadka, to nie żarty, moi mili. Dzisiaj im życzenia składam, by 100 latek jeszcze żyli.
No. Kochani babciu i dziadku, bardzo was kocham i nie zapomnę o was.
Ja nie zapomnę nigdy o mojej babci i dziadku.
Ja nigdy nie zapomnę moich dziadków, babci i dziadków, że będę chciał z nimi.
Pozdrawiam moją babcię i dziadka.
Nigdy cię nie zapomnę, babcia Naino i dziadek Siwek.
Pozdrawiam babcię Kasię i dziadka Romka. Kocham was. Wasza wnuczka Emilia.
Kocham cię, babciu i dziadku.
Kocham cię, babciu i dziadku.